Witam was w kolejnym odcinku serii Fable, Zapomniane opowieści. W tym odcinku wykonamy misję związaną z kopaniem kur. Tak, konkurs kopania kur.
Hey, a hero, I can't... Oh, a hero! I could really use your help, sir. I run a harmless little chicken contest down on the beach, but I'm having a bit of ghost trouble. Yeah, you got rid of him already.
Nękają ci duchy, mm, ciekawe.
Capital! I can open up my chicken arena again.
Co?
Come down for a game if you like.
Tak, bardzo szybko wykonałem tę misję. Eee, co jest? Czemu ducha nie ma? Widzicie, on tam stał. Dobra, za chwilę wracamy. Dobra, sprawa wyjaśniona. Ducha nie była, ponieważ w poprzednim odcinku zrobiłem coś głupiego, czyli wykopałem skarb.
Love to meet you, hero. Oh, I've heard a lot about you, Saber.
Nie przeszkadzaj. No, dziewczyny.
Mm, that name doesn't cut it.
Oh, a hero!
Wykopałem skarb, którego nie powinienem jeszcze wykopywać.
I could really use your help, sir. I run a harmless little chicken, some deceased chicken fancier, no doubt.
To już mówiłeś? A tego jeszcze nie.
The thing is, he's scaring all my punters away. You couldn't, you know, work some of your hero magic and... You got rid of that ghost yet?
Dobra, i co się stało? Otóż wykopałem y, ten skarb, pamiętacie, pod, pod pomnikiem takie coś tam, mówiłem, że to jest do misji. I tak, jeśli to wykopiemy przed y, wzięciem tej misji i wykonaniem jej, to zostaje ona wykonana, coś w tym stylu, duch znika, wszyscy są szczęśliwi, oprócz tego, że chciałem tę misję pokazać. No.
Shiver me timbers!
No to cześć, duchu.
Ah! <laughs> At long last, a kind soul who doesn't flee at the sight of me. I have paced this forsaken beach for so many years. Could it be that you be sent by the gods to lift me from my fierce torment?
Ja widzę jego oczy z drugiej strony. <laughs> Pomożesz duchowi? Yy, złe wyjście to jest potraktowanie go piorunem, a dobre to jest po prostu pomoc duchowi.
My spirit dwells at the bottom of the sea, ah, and my poor wife is left destitute and to grieve, ah. She thinks I was but a simple fisherman and still be somewhere lost at sea. It may shock you to learn, dear friend, that I had a small side business in piracy. Ah! I hid my sinfully plundered treasure next to the jetty on the western beach. If you want to use a spade to dig it up and give it my wife, I will reward you with plentiful riches, ye old sea dog. If you be in need of a spade, they be sold in town.
Mam już łopatę. Arr. Dobra, starczy. Czy tu już, wy... tu już wyjąłem wszystko?
Ja tak nie jestem pewien, co zrobiłem, bo musiałem wszystko powtórzyć. Dokładnie tak samo zrobiłem jak wcześniej, tylko że nie wykopałem skarbu.
You got rid of that ghost yet?
Nawet, nawet staty nabite tam w gildii bohaterów powinny być takie same, więc spokojnie, spokojnie, nic się nie zmieniło. A teraz, ponieważ żona o niczym nie wie, to my jej tego i tak nie powiemy.
Oh, am I?
Trudno, nie moja sprawa, duch pewnie nie chce tego. Po prostu przekażemy jej drobną darowiznę od ducha.
Give me some ale.
Ale najpierw musimy tą darowiznę wykopać.
Looks useful.
Jest ona tutaj, schowana pod mostem, tak jak mówił, czy tam pod, pod czymś innym, to nieważne. Pod molo, coś takiego on tam mówił. W każdym razie mamy ją, pięćset sztuk złota.
Have you killed anything recently?
Oto żona ducha.
I so...
Plecami do niej mówię. No masz pięć, pięć stów.
<gasps> Oh, my goodness. This is from my husband. You say he saved it up by taking tourists out on his boat?
Oczywiście, tak, tak.
Well, yes, I, I do remember seeing him take people on board. Well, they looked like bandits from a distance.
Nie no, co ty?
Isn't that silly? I knew he really cared for me. He was such a good, honest man. Thank you so much. I will still pray to see him return safe one day. Right after I've done some shopping.
Let's go, shop. To cześć. Teraz do ducha. O, sześćdziesiąt punktów, dobra. A, a propos, nie jestem siwy. Po prostu staję się dobry. Ale stary niestety jestem. No cóż, e, możemy to zobaczyć. U mnie status bohatera. Osobowość, no czterdzieści lat. Skąd to się bierze? Bierze to stąd, że e, doświadczenie wpływa na nasz wiek. Jeśli wyćwiczymy wszystko, to będziemy na powyżej osiemdziesiątki, więc... No cóż. Pamiętam, że to początek gry, jak ja będę stary później, o kurde. Niedobrze. Ale tymczasem nie przejmujmy się tym. Jesteśmy jeszcze w kwiecie wieku, to czterdziestka dopiero, spokojnie.
You got rid of that ghost yet?
Ej, nie, dobra, teraz duch. Powiedzmy mu o tym, że misja została wykonana.
Avast! You've been a trusty sea dog, ye have. Uh, perchance now I can finally enjoy my death. But before I leave, I shall keep my end of the bargain. Ah! The rest of the swag be buried under the axe of a statue in the local graveyard.
To jest to, co ja wykopałem wcześniej, przez to on zniknął.
If it still be there, you're welcome to it. Now thank ye, and goodbye.
No i dopiero teraz powinniśmy iść to wykopać. No to idziemy. <laughs> Tak, tak, kierujemy się na cmentarz.
Need a good sword to fight beside you?
No cześć. Cmentarz. Jaki dziwny ruch. Ja wcale nie chciałem się turlać. I oto ten skarb, który wykopałem wcześniej, nie powinienem go wykopywać. I dopiero teraz powinniśmy go wykopać. W poprzednim odcinku zrobiłem ostrzeżenie, oznaczenia, że o, mam przy okazji srebrny klucz. Tak, no był też wcześniej, ale powinien się skasować, bo, bo zapisałem świat, nie bohatera, więc spokojnie, jest ciągle tyle samo.
You have reached well-known status.
Osiągnęliśmy kolejny status czegoś tam. I może pokażę, to jest tego. Słaby.
Need a good sword to fight beside you?
Nie, nie potrzebuję. A teraz czas na kurczaki. No cześć.
You got... Have you got rid of 'em yet? You have?
Tak już ducha nie ma.
Why, capital news. Come down and pay me and the chickens a visit if you like.
No, dziadek se idzie. Dziadek, on jest młodszy ode mnie. No dobra, może jeszcze nie aż tak ze mną źle. Ale teraz kopanie kur, sprawdźmy. Punktację. pięćdziesiąt punktów za wołanie kurczaka, sto pięćdziesiąt srebrny klucz i dwieście pięćdziesiąt wspaniały kurzy kapelusz. Dobra, zdobądźmy te wszystkie.
Ah, welcome, sir, welcome.
No siema.
Might you be interested in a fine new sport? I call it chicken kicking. Invented it myself. All you gotta do is step into the ring and kick the feathery vermin into the scoring area. Ho, ho, it's easy. Now, my eyesight ain't what it used to be, but I can usually make out where they land. Mm-hmm. Want to give it a try?
No pewnie. Wystarczy, że mu zapłacimy pięćdziesiąt sztuk złota i już możemy brać udział.
If you could leave your weapons, sir, and no spells allowed either. Wouldn't be very sporting now, would it? Mm, they're only chickens, you know. Then we shall get started. Good luck, sir.
Bla bla bla, samouczek. A chodzi tylko o to, żeby kopnąć kurę. Są tu różne pola punktowe, dziesięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto. I oczywiście im więcej, znaczy nie wiem czy im lepiej, bo trzeba po prostu nabić te punkty, co tam są.
Close but no cigar. A center left scores you fifty.
Rozbieg zdaje się, że też coś daje. Aj, coś nie chce ta kura lecieć.
Close but no cigar. A center left scores you fifty.
Ale jak nabijemy same pięćdziesiątki, to też się liczy. Też dostaniemy główną nagrodę.
Pretty good and pretty bad. A center right scores you fifty.
Dobra, już nie gadaj.
Yes, sir. Finger licking.
I mamy oto tym sposobem dwieście pięćdziesiąt, więc nie będziemy się wysilać, tą kurę kopniemy do wody. Oj, się utknęła.
What happened? Did you chicken out? Whoa, that was pathetic.
No i żałosny był mój plan.
Holy moly, I thought chickens couldn't fly. Hmm, maybe I haven't been feeding them enough lead.
Dość ołowiu.
Fair is fair, though. I salute your chicken-kicking abilities. Here's the chicken hat. Only one I had, too, so uh, don't be expecting to... Can I tempt you to...
A może go załóżmy? Ekwipunek, strój, głowa. Jest. Ale oczywiście bez srebrnego klucza stąd nie pójdziemy.
Ah, welcome back, sir.
Spokojnie. Nie, nie pójdziemy stąd.
Aren't you...
Bla, bla, bla. Tak, płacę, oczywiście.
Same rules as before, no...
Ej, co tam robiłeś? Ciach. O.
The silver medal position, a center left scores you fifty.
No ja bym powiedział, że stuwa, ale dobra, niech będzie. Ile musimy nabić? sto pięćdziesiąt.
Yes, sir. Fing...
No to kura do wody. I, i.
I'm afraid you will never score if you can't...
No. Nie no, co ty, było perfekcyjnie.
Ha, now, come on.
Nie, ja na sto pięćdziesiąt już nie muszę nic robić. Co ta kura nie chce latać?
Ha, now, come on. You...
sto pięćdziesiąt.
An impressive display of chicken violence there.
Pokaz przemocy.
You've earned yourself a silver key. Oh, my last one, too.
No. Srebrny kluczyk.
Can I tempt you? Ah, well, aren't you just...
No i oczywiście ostatnia rzecz. Bla, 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 tak, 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 tak.
Same?
Ej, spokojnie, ma być tylko pięćdziesiąt.
Yes, indeed.
Mam nadzieję, że to mi nie skasuje punktów. Znaczy w sensie, że mi nie da... Bo jeśli nabijemy za dużo punktów, to on nam po prostu zapłaci pieniędzmi, a nie da nam tego zawołania koguta.
I'm afraid you will never score. I'm afraid you will never score.
Dobra, dobra, tą kurę po prostu trzeba stąd wykopać.
I'm afraid you will never.
Nie potrzebuję kasy, jestem bogaty. Ja chcę zawołanie kurczaka.
I'm afraid you will never score.
Dobra, dawaj zawołanie kurczaka.
Not a bad score, I suppose, though I would have expected better from a hero. Still, there's a special prize for you, the cock call expression.
O, jest.
It's not that useful at attracting chickens, <laughs> but it's a great party trick. Can I tempt you to a game of chicken kickin', sir?
No i to by było wszystko w tym odcinku. Myślę, że wykonałem już to wszystko. Można grać dalej i zdobywać pieniądze. Ale to jest strasznie słabo opłacalny sposób. Teraz jeszcze zawołanie kurczaka pokażę. Um, umiejętności, wrażenia. Zejść wszystko, nie? Charakter bohatera. Trzymajcie się, cześć!